Witam. Jutro, to jest dwudziestego siódmego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tutaj w sądzie na ulicy Marszko-, Marszałkowska osiemdziesiąt dwa odbędzie się rozprawa przeciwko Bartłomiejowi Kurzei. Jest os-, as-, oskarżony przez bardzo niedobrego człowieka, który jest skazany w Polsce za czyny kryminalne. O ile dobrze pamiętam, to jest, y, za wyłudzanie oszustwa, a ten człowiek śmie tutaj oskarżać Polaków. Tu łatwy jest dojazd, tu tramwajem piętnastką, czwórką, y, osiemnastką, y, siedemdziesiąt cztery, ewentualnie autobusami. Autobusami nie wiem, jakie tutaj numery jeżdżą. Y, to jest ulica Marszałkowska, Róg Alej Jerozolimski, ewentualnie po-, pociągiem. Dobrze by było, proszę Państwa, przyjechać i wesprzeć Bartłomieja Kurzeję. Y, to jest nasz prawdziwy, to jest prawdziwy artysta. Nie tylko, że skończył szkołę artystyczną, wyż Akademię Sz-, Sztuk Pięknych w Warszawie na krakowskim Przedmieściu, ale też naprawdę pięknie maluje i rzeźbi. Przede wszystkim rzeźby i w kamieniu. To jest nie lada sztuką. Proszę Państwa, nie wesprzyjmy jego. Jutro jest, jutro jest, yy, to jest tak, o godzinie dziesiątej, trzecie piętro. Pozdrawiam Państwa. Przekazujcie tą wiadomość, e-, ewentualnie przekazujcie treści, które mam na tym kanale. Proszę o subskrypcję, łapki w górę, łapki w dół, jak się nie podoba. Ale oby to nie było przemilczane, ponieważ uważam, że przekazuję wiadom-, ważne wiadomości.